W studiu Radia P I N pan Grzegorz Załuski z Body Language Institute Polska, specjalista od spraw wizerunku, a także mowy ciała. Witam serdecznie, panie Grzegorzu.
Dzień dobry, witam państwa, witam panie redaktorze.
Mamy dzisiaj nieco więcej czasu, żeby porozmawiać. Ostatnio dosyć w biegu i, i dosyć szybko rozmawialiśmy o kryzysie wizerunku ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. No ale ten kryzys wizerunku w przypadku różnego rodzaju polityków i osób w naszym państwie, osób za, związanych z życiem publicznym, od pewnego czasu ma miejsce i dosyć intensywnie zaznacza się w naszym życiu również, bo to trochę wywraca nam obraz tego, jak wygląda nasze życie polityczne i publiczne. Jak pan postrzega w tym wszystkim premiera? Ma chyba trochę nieprzespanych nocy już za sobą.
No myślę, że premier faktycznie ma trudną sytuację. Natomiast właściwie moglibyśmy tutaj tą sprawę rozpatrywać w kilku obszarach, bo, bo z jednej strony mamy oczywiście kryzys, jakiś taki delikatny kryzys polityczny, bo uważam go za, osobiście za delikatny kryzys polityczny. Nawet nie, nie ma to charakteru skandalu moim zdaniem, tylko po prostu zwykły kryzys. Z drugiej strony oczywiście to jest pytanie retoryczne zawierające tezę, tak? Komu aż tak bardzo zależy na takiej destabilizacji, tak? Więc oczywiście to są tezy wysnuwane przez wiele, wiele mediów, natomiast no, nie wygląda to na źle zorganizowaną akcję, także to, to wszystko ma znamiona dobrze przemyślanej akcji, czy politycznej, oczywiście ciężko powiedzieć.
To wszystko jeszcze się, że tak użyję kolokwialnego wyrażenia, mieli. Ale chciałbym jeszcze na moment wrócić do...
Ja nie, ja nie wiem, panie redaktorze, przepraszam, że panu wchodzę, ja nie wiem, czy to się mieli, czy to nie jest właśnie zaplanowane, bo, bo gdybyśmy nawet użyli tego skrótu myślowego, że to się mieli, to faktycznie mogłoby to oznaczać, że to są przypadki. Natomiast sądzę, że przyprawy dodawane są bardzo precyzyjnie i z tego ma wyjść konkretne danie, także
Pewnie jeszcze, pewnie jeszcze trochę tego posmakujemy. Chciałbym wrócić do konferencji premiera z Bożego Ciała, z poranka, kiedy to premier był, jak nie on, patrząc od strony wizerunkowej, zwykle jest to facet, który kontroluje sytuację, siedział bardzo pokornie.
no i zastanawiam się, czy to nie była dobra, dobra postawa, nie? Bo, bo jak popatrzymy na to właściwie, co w przypadku takiego kryzysu politycznego mają do zrobienia rządzący. No, gdyby podzielić ich strategię działania, to można by podzielić ją w tej chwili na krótko- i długoterminową w dużym uproszczeniu. Krótkoterminowo to muszą po pierwsze zająć się szybko emocjami, czyli zobaczyć, jakie są emocje, jakby zarządzić trochę emocjami i wyborców i z drugiej strony oczywiście dziennikarzy, bo to jest najbardziej opiniotwórcza grupa, tak? Z jednej strony to jest takie krótkoterminowe. Z drugiej strony drugim takim, takim zadaniem krótkoterminowym jest to, żeby załatwić tą sprawę w tej chwili bez rozwiązywania parlamentu, no bo to jest też rozwiązanie.
Ale oni nie mogą do tego doprowadzić. To jest z jednej strony krótkoterminowe, z drugiej strony długoterminowo to jest ustawienie, w ogóle ustabilizowanie takiej yy, równowagi między wyborcami a rządzącymi i z drugiej strony też grupą dziennikarzy, bo uważam, że to jest, to jest właściwie grupa, która w tej chwili kreuje częściowo sytuację.
Mhm.
No i w dłuższej perspektywie oczywiście, no, co jest najważniejsze, no wygrać następne wybory.
W ogóle jednym z wątków naszej dzisiejszej e, rozmowy, który został trochę przyćmiony przez, przez to, co dzieje się w życiu publicznym i politycznym, jest książka. E, Książka osoby, z którą miał pan okazję współpracować. E, Bo tutaj e, słuchaczom, którzy być może tego nie wiedzą, e, chcę wyjaśnić, że pan Grzegorz Załuski jest jednym z niewielu ludzi w Polsce, którzy przeszli szkolenia takie, jak przechodzą agenci F B I i C I A w dziedzinie wykrywania kłamstwa, czy też dążenia do prawdy, jak tak, szukania prawdy.
Szukania prawdy, tak, tak, tak.
Szkoliła pana jedna z najlepszych na świecie ekspertek w tym zakresie.
Mhm. No tak, Janine Driver, no, książka, o której pan wspomniał, o tytule Nie okłamiesz mnie, która zaraz jest dostępna, już jest premiera książki, mamy dosłownie jutro czy pojutrze. Natomiast fakt, fakt, warte zauważenia jest to, że jak popatrzymy na tych wszystkich polityków i na ludzi, którzy występują właściwie publicznie w tej chwili, dementują czy też potwierdzają to wszystko, o czym rozmawiamy, to w wielu przypadkach no, tam ciężko jest nawet znaleźć jakąkolwiek spójność w tych wypowiedziach, dlatego że oni z jednej strony, jeżeli mają głębokie przeświadczenie, że walczą o wyższy cel, o wyższą wartość, to nieprawda, czy, czy teoretyczna nieprawda, którą przedstawiają, jest na tyle zdominowana przez jakby wyższe intencje, które nad nimi stoją, czy jakby ważniejszy cel główny, do którego dążą, że właściwie na dobrą sprawę e, ciężko powiedzieć, że oni mówią nieprawdę.
Mhm.
Oni są tak głęboko przekonani do tego, bo jak, wie pan, to jest paradoks kłamcy. No, jeżeli, jeżeli mam kłamcę, który głęboko uwierzy w to, że jest żyrafą, no to on kłamie i nie kłamie jednocześnie. Tak? Bo on kłamie, bo nie jest żyrafą, a nie kłamie, bo bardzo w to wierzy. No i taką sytuację mamy w tej chwili w przypadku polityków.
Biorąc pod uwagę odniesienia historyczne, to, to nasuwa mi się na myśl demoniczna postać, postać Józefa Goebbelsa i jego stwierdzenie o tym: kłamcie, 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 a wreszcie wam uwierzą.
No tak, prawda wielokrotnie powtarzana, kłamstwo wielokrotnie powtarzane staje się prawdą oczywiście. No tak, to w pewnym sensie tak jest.
I zastanawiam się, co czytelnik może dla siebie wynieść z takiej lektury do, do swojego prywatnego życia. No bo pan pracuje z osobami, które są na ważnych stanowiskach. Pracuje pan z osobami, od których zależy los wielu innych ludzi, którzy muszą oceniać to, czy kontrahenci Osoby, które siadają z nimi do stołu negocjacyjnego, nie chcą ich może nie tyle wyrolować, co przeforsować jednak bardziej swoje interesy niż, niż, niż dojść do jakiegoś porozumienia. Co dla nas, zwykłych zjadaczy chleba, w tej książce może być interesującego?
W tej książce może być interesujące podejście do prawdy jako takiej. Wszystkim się wydaje, że prawda jest takim pojęciem, które można trochę naciągnąć. Ona jest bardzo jednoznaczna. Ona jest albo jej nie ma. Tutaj nie można właściwie nią żonglować za bardzo. Ją można racjonalizować. Bo teraz, gdybyśmy wzięli nawet odniesienie do sytuacji politycznej, o której pan mówił, no i gdybyśmy wzięli teraz to, czy, czy któryś z polityków zachowuje się słusznie, czy nie, czy na przykład weźmy pana Marka Belkę, który z panem Bartłomiejem Sienkiewiczem używali niecenzuralnych zwrotów. Nie, czy to jest słuszne, czy to jest niesłuszne. No, z jednej strony, jak popatrzymy na to strony formalnej, to mówimy o jejku, to jest takie nieetyczne i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony, jak popatrzymy na to i porównamy to, zbenchmarkujemy, jak to się mówi, tak? Porównamy to z innymi odniesieniami, zrobimy inne odniesienia. Czy na przykład powiemy, że pan Sienkiewicz jest praprawnukiem pana Henryka Sienkiewicza, naszego wielkiego pisarza i tak dalej. Z drugiej strony pan Marek Belka w wieku szesnastu lat już zdał maturę. Jako zaczynał szkołę podstawową drugiej klasy. Jest wybitnym ekonomistą i profesorem i tak dalej. Jak odniesiemy to do takich wątków i nagle zapytamy się, czy istotne jest to, żebyśmy rozmawiali o tym, czy, czy oni przeklinają, czy używają kilku niecenzuralnych zwrotów, siedząc prywatnie w restauracji, czy to jest ważne, no, aż się czujemy głupio mówiąc o tym, że, czy, czy bierzemy to pod uwagę. I tak samo jest trochę z prawdą i kłamstwem. Jeżeli odniesiemy ją do odpowiedniego i zrobimy do tego odpowiednie odniesienie, to sami jesteśmy w stanie zaakceptować, no to w sumie to już nie jest kłamstwo, takie kłamstewko. Właściwie to nie jest nawet kłamstewko, ale, kłamstewko, ale taki żarcik. W sumie to zabawny żart, haha, tak?
Tak, czyli po, po lekturze takiej książki myślę, że zupełnie inaczej będziemy patrzyli na to, co politycy mówią do nas z ekranów telewizyjnych i czy, czy jest szansa, że nauczymy się czytać między wierszami?
Myślę, że bardzo mocna, bo jest bardzo duża szansa na to. Zresztą Janine opisuje w to w sposób niezwykle dostępny, tak, tak przynajmniej mi się wydaje. I w sposób taki prosty. Ona w prosty sposób pokazuje pewnego rodzaju niegotowe recepty, bo to nie jest wsypanie jajka, mąki i trochę mleka i zrobimy naleśniki, tak, bo to nie jest aż taka prosta recepta, ale podaje sposoby, w jakich przy odrobinie woli i chęci, w jaki sposób możemy dojść do tego, żeby widzieć więcej, dużo więcej, również między wierszami, jak pan to określił.
Mhm. Bardzo dziękuję Państwa i naszym gościem był pan Grzegorz Załuski z Body Language Institute Polska.
Dziękuję bardzo.